Na, na, na. Na, na, na. Gregory. Nie mogę się dostać. Dostać. Rozejrzyj się w sali zabaw. Ale potem mnie wpuść. Okej. Zjechać po zjeżdżalni? Okej. Okay. O, jakie kulki. Yy. Ho, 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 no, nowa edycja Sandropa. Okej, Sandro wleciał do kulek. Hej kolego, chyba się spóźniłeś. Możesz, chcesz się pobawić? Gdzie twoje przyjaciele? Możemy pomalować palcami, opowiadać historię i wszystko, wszystko po napoje na napić się, aż nam głowy wybuchną i to przez cały dzień. Jest tylko jedna zasada. Światło ma być włączone. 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 Hmm. Co mam robić? Pff. Nie, nie, co za bałagan! Które stało na dole, które stało na górze. Sprzątaj, sprzątaj! Ej, kolego, tam nie można wchodzić. Chyba będziemy mieli kłopoty. Lubisz teatrzyk lalek? Mam brokatowy klej. Lubisz brokat? Śmieszne oczy. Okej. Freddy mi mówił. Trzeba, trzeba chyba to wziąć. Cyk. Nie, dlaczego to zrobiłeś? Włącz światło, włącz światło. Ostrzegałem cię, ostrzegałem. Idź spać. Dobrej nocy. Gregory, nie co zrobiłeś? Wyłączyłeś światło w sali zabaw. Musisz znaleźć pięć generatorów i je uruchomić. Dobra, może mi się uda. <laughs> Chodź tutaj. Ci zostaną ukarane. Okej, okej. Jest jakiś generator. O, cyk. Cyk. No gdzie to jest? To nie ślepy zaułek. Dobra, jestem. Okej. Okej, o. Tum. Sprzątaj, sprzątaj! Okej. Okej, nie, nie, nie. Nie złapiesz mnie. Nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie. Złapiesz? A! Tutaj był. Okej. Już był tutaj. Znowu wejdę. Tu. Tutaj. Tutaj. O, generator. Cyk. Kolejny. Tutaj. Tak. Cyk. Kolejny. Cyk. Kolejny. Cyk. Kolejny. Cyk. Dobra, zapaliłem wszystkie światła. Teraz gdzie ten Sandro? Cyk. Nie, nie, nie. Łap. Złapałeś zasady. Ty nie wywalaj z tego. Nie będę tak robić. Wyłączyłeś mi i wieżę, a, a tak nie miało być. No co ty robisz? Bisz, wy, wywalony ze szkoły. Alarm, alarm. Wiu, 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 wiu. Gregory, na wieżę wskakuj. Bip, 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 Byp, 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 byp. Wreszcie uciekłem z tego miejsca. W końcu, w końcu, w końcu. Więc mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę z dzwoneczkiem i subskrypcję. Je, to przypnę Wam serce i, i powiedzcie, czy możecie mnie oglądać. To żeby nie przegapić kolejnych filmików, więc pa!